Cześć, witam. Ludzie śmierdzą, choćby się myli nie wiem jak dokładnie i nie wiem jak się perfumowali. Te słowa napisał Samuel Beckett i być może ma rację, ale niektórzy, przynajmniej większość z nas, podejmujemy próbę, żeby to śmierdzenie zmniejszyć. Nie tylko przy pomocy mycia, ale również przy pomocy perfum. I dzisiejszy film chciałabym poświęcić właśnie perfumom. Zdanie Becketta zaczerpnęłam z tej książki zatytułowanej Erotyka perfum, czyli tajemnice pięknych zapachów. Książka napisana jest przez Andreę Harton. Bardzo, bardzo ciekawa książka. Pełna nie tylko tych interesujących cytatów, ale również przedstawiająca historię perfum od starożytności do czasów współczesnych. Skąd wzięła się nazwa perfumy? W ogóle jak powstało to słowo? Samo odkrycie perfum dokonało się przypadkiem. Pewnego razu jeden z naszych przodków zauważył podczas spalania drewienek, że wydzielają one przyjemną woń. Stąd etymologiczną podstawę nazwy perfumy tworzy łaciński zwrot per fumum, poprzez dym. A więc wszystko zaczęło się od dymu, przyjemnego dymu, dymu powstającego ze spalania ziół na przykład. A potem już lawina ruszyła. W starożytności wyrabiano olejki perfumowane. Wielkim sukcesem perfum okazał się wiek jakiś tam XVIII w Paryżu, kiedy Paryż cuchnął i śmierdział, więc trzeba było ten smród jakoś zabić. Aż do czasów współczesnych. Bardzo ciekawy jest tutaj rozdział o flakonach do perfum, które są projektowane przez najwybitniejszych twórców. No, taka nazwa jak Lalique mówi nam bardzo, bardzo wiele. Druga książka, którą Wam polecam, to jest książka ta, zatytułowana Co wnosi nos? Nauka o tym, co nam pachnie. Napisana przez Avery Gilberta, amerykańskiego uczonego, który opowiada o, czy właściwie rozwikłuje przed nami tajemnicę węchu, składy poszczególnych zapachów, ale mnie najbardziej zainteresował rozdział zatytułowany tak: Odzyskane wspomnienia, czyli o pamięci węchowej. Głównym bohaterem tego rozdziału jest oczywiście Marcel Proust ze swoją maczaną w herbacie Magdalenką i to, jaki zapach ta Magdalenka wydzielała i jakie wspomnienia w nim to budziło. A przyznajcie, czy i wy, nie będąc gdzieś tam w odległym mieście, zakątku, czujecie zapach jakiś i mówicie, o, tak pachniał chleb w moim domu, albo tak pachniał bigos, który gotowała babcia, albo tak pachniał gnój w oborze mojego dziadka. I to jest właśnie ta pamięć węchowa, która w każdym z nas tkwi. To jest druga książka, bardzo polecam. I trzecia książka, właściwie album, zatytułowana Moda i perfumy. Wielcy kreatorzy. I tutaj autor, który nazywa się, nie wiem jak, ale zaraz wam powiem, Wielcy kreatorzy, nie wiem jak, ale bo to jest przekład z angielskiego, przedstawia najwybitniejsze znane na świecie perfumy. Począwszy od Chanel, a skończywszy na takiej firmie jak Avon, która to firma sprzedaje swoje produkty w sprzedaży bezpośredniej. Ja zaznaczyłam sobie rozdział zatytułowany Balenciaga, o tym hiszpańskim kreatorze mody i o jego perfumach. Dlaczego o Balenciadze? Ponieważ na kanale Racki, Racka Radzi, ostatnio zamieściła ona vlog z Londynu i zdaje nam sprawozdanie z wystawy poświęconej Balenciadze, z wystawy poświęconej jego kreacjom modowym, ale również jego perfumom. I tak każdy wielki kreator, Chanel, Calvin Klein, kto tam jeszcze, no, Guerlain, Elizabeth Arden, w tej książce są omówieni. Polecam ten album, naprawdę nie jest drogi. No i na koniec książka, do czego człowiek może się posunąć, żeby odkryć idealne perfumy. To jest oczywiście Pachnidło Patryka Süskinda, a bohaterem jest Grenouille. Wszyscy wiemy, co robił, co zrobił, kim chciał zostać. A teraz tu podnoszę koszyk, a w tym koszyku mieszczą się perfumy, które aktualnie mam w swoim posiadaniu i z których namiętnie korzystam. Muszę powiedzieć, że jakieś takie zapachy świeże, odświeżające to nie dla mnie. Ja lubię zapachy z drzewa sandałowego, piżma, chociaż będzie tu zaskoczenie. Nie wiem, czy ktoś z Was zna takie perfumy Kate Perry, perfumy, które są zatytułowane Mad Love, ponieważ kiedy bziknę na siebie te perfumy, czuję się jak w malinowym chruśniaku, ponieważ one pachną malinami, jeżynami, porzeczkami, wszystkim, co rośnie na naszych krzakach właśnie teraz. Przepiękny, przepiękny zapach. Następne perfumy to jest Lolita Lempicka. Zawsze marzyłam o Lolicie. Ona ma poza tym przepiękne flakony, tak jak ten. To jest Lolita Lempicka, chyba jej, zaraz Wam powiem, Si Lolita.
Przepiękny zapach, przepiękny flakon. Uwielbiam Lolitę Łempicką. Tutaj mam Swarowskiego. Kupiłam, żadne tam, ale kupiłam dla tego kryształka, który się tutaj znajduje. Piękne opakowanie, bardzo mi się podoba. Co teraz mam jeszcze? No, Tommy Moulanger, tak się czyta, Angel. Kultowe już perfumy, bardzo je uwielbiam, nie tylko za ten właśnie flakon, ale za to, jak pachną. Ostatnio kupiłam sobie zupełnie bez nazwy jakąś firmę, ale nazywają się Japanese Perfum i one pachną olejem tsubuki i peonią. Cudowne perfumy też. Aha, od studentów nie z Tunezji, tylko z jakiego kraju na te, Andrzej, kupiliśmy ostatnio? No gdzie twoja siostra? Z Tanzanii. W Poznaniu. Kupiłam różne kosmetyczne i nie tylko przedmioty i taką małą buteleczkę perfum tanzańskich. To jest tak właśnie oliwka za uszami sobie można po... Tutaj jest Victoria Beckham. Od czasu do czasu lubię się poperfumować Victorią Beckham. Tutaj jest, o, taki duży, firma Coty. Od tego zaczynałam w liceum jeszcze były, myśmy mówiły na to coty, ale to jest Coty. No tu jest teraz Chanel, Allure, chyba po francusku czyta się Allure. No i kultowa piątka, czyli Chanel numer 5. Skończyły mi się ostatnio, więc rodzina zainwestowała w mój dobry humor i moje dobre samopoczucie i kupiła mi 30 mililitrów, nie czy tam miligramów, o nieważne, 30 Chanel numer 5. Te perfumy jedni uwielbiają jak ja, a inni krytykują. Gdzieś przeczytałam, że Chanel numer 5 swoim zapachem przypomina nocnik babci, no ale można i tak, to wszystko zależy od naszych węchowych doznań. Ja bardzo lubię te perfumy. A jeżeli chodzi o pamięć zapachową, o której mówiłam, to 17 lat temu umarła moja mama, a ja po nim, jak Marcin Wicha po niej, zostawiłam sobie kilka przedmiotów, między innymi te perfumy. Perfumy zostały wyprodukowane przez Anika Gutala i nazywają się Petit Chéri. Nigdy potem nie mogłam ich nigdzie kupić, ale kiedy powącham, to bardzo przypomina mi się moja mama. A historia z perfumami mojego pokolenia i moja zaczęła się od tej kultowej buteleczki. Ci, którzy Ją zobaczą, nie wiem jak pokazać, może tak, rozpoznają jej kształt. To są kultowe perfumy w szkole podstawowej i w liceum. Nazywają się Być Może. Wtedy na każdej studniówce podpis Paris Perfume. Na każdej studniówce każda dziewczyna pachniała perfumami Być Może. A więc od Być Może do Chanel numer 5, od Być Może do Lolity Łempickiej. Taka jest moja perfumowana historia. Piszcie, komentujcie, mówcie, jakie są wasze ulubione perfumy, a bardzo chętnie z waszych uwag skorzystam. Dziękuję, do zobaczenia.